Przy piecu stoła, krupnioki grzoła,
Ajojo, majt, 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 a ona się śmioła. Ajojo, majt, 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 a ona się śmioła.
Witajcie u was!
Witajcie!
I jeszcze raz.
Przy piecu stoła, kolanka grzoła. Ajojo, majt, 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 a ona się śmioła. Ajojo, majt, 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 a ona się śmioła.
Któż co? Będziemy się śmiać?
No jak będzie z czego, to się będziemy śmiać.
Mnie się podobał najbardziej ten dowcip o tym, jak Masztalski pojechał z Syryną do Tokio.
Mnie się to też podobało, jak on tam dojechał. <laughs> To już jest śmieszne.
<laughs> No, dojechał. I on tam na parkingu parkuje ta swoja syrena, zamyka.
To było na, na tym benzynie Black Friday.
Ja, ja. <laughs> Zamyka drzwi z jednej strony, z drugiej strony szyba zamyka, sprawdza, czy bagażnik jest zamknięty, pieruna te Japończyki się przyglądają. Jeden do drugiego godo, co to pieruna musi być za samochód, że on go tak zabezpiecza, tak zamyka. Jak Masztalski już odszedł, nie, od tego samochodu, to te Japończyki tam przyszli, tak zaglądają, zaglądają. Jeden się tak oparł o bagażnik i chciał go rozhuśtać, nie? I go rozwrzeszczy, patrzcie, patrzcie, ludzie, resory też zamknął. <laughs>
A Japończyki zamówili syrenki teraz.
Nie gadaj, Ziguś, ja?
No, na karuzelę taki będą robili.
Nie, to kiedyś...
Ty, a wiesz, jak Japończyki sprawdzają szczelność swoich aut, Ziguś?
No.
Nie.
Bierą, wiesz, przypadkowo, losowo wybrane jedne auto z linii produkcyjnej, wsadzają tam kota i zawierają na noc, wiesz?
No.
Rano jak przychodzą, jak kot zdechnięty, znaczy się auto szczelne, bo mu zabrakło powietrza, wiesz?
No.
Jak żyje, znaczy auto nieszczelne. No i u nas też już tak będą sprawdzać. Już to zrobili taki eksperyment. Wiesz, to się bierze też takie auto z F S M u, z linii, zawiera się tam na noc kota i rano przychodzą, jak kot jest w środku jeszcze, to znaczy, że auto szczelne. <laughs>
No.
Jednego kandydata na posła <laughs> pyta się dziennikarz.
No, no.
<clears throat> Ile czasu zabiera panu przygotowanie się do pięciominutowego wystąpienia, takiego przemówienia? Dwa tygodnie, on odpowiada. A do półgodzinnego tydzień. No a jeżeli ma pan przemawiać dwie godziny, do tego jestem gotów w każdej chwili. <laughs> Ale będzie lepiej.
Będzie lepiej, będzie lepiej. Ty o, grej!
Wele drogi oset, wele drogi oset, to kolące ziele. Są tu z nami szwarni chłopcy, ale ich niewiele.
No wiesz, Masztalski, ty jednak masz w sobie coś rycerskiego.
Maryka, <laughs> muszę cię zapytać, co mam rycerskiego, ja?
Mhm.
Co mam rycerskiego?
Zakuty łeb.
Zakuty łeb.
Doktor przylazł do baby, wiesz, na łóżku leżała.
No.
<laughs> I pada, co pani jest? A ona patrzy, no, no wie pan, tak, że się położyła do tego łóżka, bo właściwie to nic mi nie jest, ale tak słabo w tej robocie płacą. <laughs> Wie pan, no nie masz czego żyć, no pierona. No co, no co, że się położyła do łóżka, a lekarz padł, to posuńcie się, bo mnie też słabo płacą. <laughs>
Do banku w dwutysięcznym roku włazi robot. Pobiera bardzo dużo pieniędzy. Tak dwie walizki naładował tych pieniędzy, bierze je i wyłazi. I spotyka go drugi robot z taką chustką na oczach i go do. Pieniądze albo akumulatory.
Maryka, zaśpiewasz ja? No ja ci godam, ja ci jeszcze na piosenkarka <laughs> finansuję.
Mhm.
No śpiewaj, no cio. No graj.
Dzióbka dej, dzióbka dej, moja rostomiło, moja rostomiło, bo jak dzióbka nie dostana, zrobia Józef w sercu rana. Dzióbka dej, dzióbka dej, moja rostomiło.
Kierowca taksówki jedzie przez miasto i dowo po gazie, nie? Jak szalony jedzie. Ociera się o te insze auta, co tam jeszcze kań stoją po bokach i po takich kilku gwałtownych hamowaniach taka baba siedziała z tyłu i godo do niego: panie, niech się pan opanuje, niech pan jedzie wolniej, ostrożniej, bo ja mam ośmioro dzieci, niech pan będzie ostrożny. A on mówi, i mnie to pani mówi, że ja mam być ostrożny? <laughs>
<laughs> Masztalski goda do swojego kolegi. Przez ta pierońsko butelka to mu przecięto opona. A co, żeś nie zauważył jej na drodze? No jakżech mógł zauważyć, jak ten człowiek ją miał w kieszeni?
A Masztalski miał syrenka. A teraz tak kradną te auta, nie?
Ja.
Tam i nas odkradną.
No, no.
I on ich postanowił tych złodziei przechytrzyć i za szybą dał kartka wieczorem, bo parkował pod domem, nie? I pisze na tej kartce tak: brak benzyny, brak silnika, brak akumulatora. Rankiem przychodzi Masztalski do tej syrenki i widzi, że nie ma kół, a za wycieraczką kartka. To i kółka też nie były ci potrzebne. <laughs>
A mnie się przypomina taki stary dowcip śląski, kiedy my opowiadali pięć lat temu, jak to Masztalski z Ecikiem jadą tą swoją syryną, ôroz skrzyżowanie, czerwone światła, a Masztalski za tą kierownicą ino gazu dodał pieruna i bez to skrzyżowanie leci. A Ecik padał, pieruna uważaj, czerwone światło, czerwone światło, uważaj. A on padał, mój szwagier już dwa lata jeździ bez czerwonej, nic mu się nie stało. <laughs> I jadą dalej, drugie skrzyżowanie, pełna czerwone światła, a Masztalski zaś ino na gaz przycisnął i jadą bez to skrzyżowania, a Ecik padał, uważaj, czerwone, czerwone, pieruna, wypadek spowodujesz. A ten padał, mój szwagier dwa lata jeździ bez czerwonej, nic mu się nie stało. Nie? Trzecie skrzyżowanie, zielone się świecą. A Masztalski noga na hamulec, zatrzymuje się, a on pada, no jedź, no jedź, masz zielone pieruna, no jedź. A on pada, a jak szwagier z boku poleci. <laughs>
Czym się różni Arabka od Polki?
No, gadaj, Maryjka.
No, Arabka nie widzi swego męża przed ślubem, a Polka po ślubie. <laughs>
Maryjka, teraz ty dochodzisz do głosu, bo zazwyczaj tak się to kończy, że przychodzi w końcu ten mąż do domu i żona wtedy.
No. Czy mógłbyś mi to wyjaśnić, czemu nie było cię całą noc i wracasz dopiero rano?
Żeby się nie spóźnić na śniadanie. <laughs>
No, Maryjka wskazuje na zegar i krzyczy do Masztalskiego. O który się to wraca? Czy ty wiesz, że już jest drugo?
No to co? Gdybym siedział w domu, też byłaby drugo. <laughs>
Pewien małżonek, no powiedzmy, że to był Masztalski, zachorował, no i go wzięli do szpitala.
Masztalski, ja.
Biedny ten mój mąż, biedny ten mój mąż, skarży się Maryjka sąsiadce. No, biedny, odpowiada ta sąsiadka, ale teraz przynajmniej będzie pani wiedziała, gdzie przebywa wieczorami. <laughs>
No ale Maryjka, wiesz, z kobietami też jest różnie. No, poszłam do sąsiadki, żona mężowi taki list zostawiła, nie? Na obiad masz kwaśne mleko, jest w lodówce, ziemniaki zgotuj sobie sam. <laughs> Dzióbka dej. Dzióbka dej, moja rostomiła, bo jak dzióbka nie dostana, zrobię ją se w sercu rana. Dzióbka dej, dzióbka dej, moja rostomiła.
Nie dam ci, nie dam ci mojego dzióbecka, mojego dzióbecka, bo mój dzióbek nie błozynek, nie dostanie żaden synek. Nie dam ci, nie dam ci mojego dzióbecka.
A ty wiesz, Mariko, że Trutka wychodzi za mąż?
Co ty nie godasz? Ja nawet nie wiedziała, że ona jest w ciąży.
<laughs>
Dzieweczko ze Śląska, na trzewiczku wstążka, na szyi korale, na szyi korale, czerwone korale. Na szyi korale, na szyi korale, czerwone korale.
A Masztalski niy mōg se znojść dziewczynki, dziołszki ze Ślōnska. No i dugo szukoł żōny i polŏz do biura matrymonialnego. Pytŏ sie tego kierownika: „Mŏcie jakeś kandydatki do małżyństwa?” A tyn kierownik padŏ: „Mōm, mōm dwie propozycje. Jedna je piyknŏ, przepiyknŏ, ale dużo gŏdŏ, a druga je brzidkŏ, ale piyknie śpiywŏ”. Masztalski padŏ: „Ach, tyj piyknyj, co dużo gŏdŏ, niy chcã. To jŏ już wolã ta, co je brzidkŏ, ale piyknie śpiywŏ. Jak piyknie śpiywŏ, to wesoło bydã mieć w dōma, zawsze mi zaśpiywŏ, jak bydã smutny, niy? Fajnie bydzie”. Wziōn, kupiōł kwiŏtki, adres wziōn, stanōł pod dźwiyrzami tyj brzidkij, ale co piyknie śpiywała, zaklupoł do dźwiyrzōw, dźwiyrze sie ôtworzyły, ôn tak sie wejrzoł, te kwiatki pociep na ziymia, zatkoł se ôczy i padoł: „Śpiywej, pierōna, śpiywej! A ty ci ôgrej”.
Dwōch chopōw sie spotykŏ i jedyn sie pytŏ drugigo: „Gdzie jest twoja żona?” A ôn gŏdŏ: „Na aukcji”. „Co nie powiesz? I dużo myślisz za niã dostać?”
O! <laughs> Chciołbyś, Ziguś, żeby tak było.
No a czy wiysz, co mi sie w twojij żōnie nojbardzij podobŏ, gŏdŏ Masztalski do Żelŏzka?
No.
No to, że je twojōm żōnōm, a niy mojōm.
A wiysz, jak to sie zaczło? To sie zaczło ôd Adama i Ewy, niy? I Adam i Ewa tak spacerujōm se po raju, spacerujōm, spacerujōm i ôrŏz Ewa padŏ: „Kochasz mnie?” A Adam na to: „A kogo jŏ miołby kochać?”
Masztalski gŏdŏ do Wilika: „Ty, jakżeś ty mōg całować moja żōna? A wiysz, że teroz na trzeźwo sōm sie dziwia”.
A twoja żōna je strasznŏ śmieszka, znŏsz to? Strasznŏ śmieszka, niy gŏdej. No ja gŏdōm ci, jak wczora żech jij pedzioł dowcip, tak sie śmiała, że aż z łōżka spadła.
A jak ci sie wiedzie w małżyństwie? Zaś gŏdŏ Żelŏzko do Masztalskigo. Wiysz, bardzo źle, bardzo źle. Se wyobraź, że żōna mie ôdseperowała niy ino ôd łōżka, ale i ôd stołu. Ôd łōżka i ôd stołu? To ty jeść tyż niy umiesz.
<laughs>
Gdy zobaczysz na ulicy gryfno dziołcha, to na jaki szczegół noprzód zwrócisz uwagę?
I ona nogi.
A ty na co?
No i ja, ja, <laughs> ja patrzę, czy mojej żony nie ma kaj w pobliżu.
Ja, a wiesz co, Maryjka, Masztalski twierdzi, że są ino dwa miejsca na ziemi.
No. No.
Jedno miejsce, ka jest jego żona i drugie miejsce, ka jej nie ma.
Wyobraźcie sobie, że Ecik z Masztalskim przyszli do restauracji, nie? I zamówili sobie parówki, nie? I ta kelnerka przyniosła dwie parówki na jednym talerzu, a jedna była tako wielko, a druga <laughs> była tako mało, nie? A Masztalski mądre, nie? Wziął ten talerz, padał, Ecik, bier. <laughs> A Ecik tak patrzy na te dwie parówki, jedna dużo, drugą małą, pada, Jezus, ma... Nie Masztalski, bier ty, padał Ecik, no bier, ty się starszy. Nie, <laughs> bier ty, padał Masztalski Ecikowi, nie? A Ecik padał, nie, no bier, pierwszy żeś jest starszy, mądrzejszy, bier. Nie, a Masztalski padał, jo, starszy, mądrzejszy, godą ci, ty pierwszy bier. <laughs> A Ecik padał, nie Masztalski, ty bier, ty się starszy, bier. No to Masztalski mu już nie trzeba było trzy razy godać. Wziął widelec, nabił ta wielko parówka, nie, i se położył na talerz. A Ecik tak patrzy na niego i padał, wiesz co, tego żech się, Masztalski, po tobie nie spodziewał. A on padał, a co żeś chciał? A padał, wiesz, bo jak ja bych brał pierwszy, wiesz, to bych wziął ta mniejszą, nie? A Masztalski padał mu, no to co z tego, to ją masz, nie? <laughs> Proszę Państwa, ja jak
Na... <laughs>
godamy dzisiaj o małżeństwie, a ino na chwileczkę my odbiegli od tematu.
No, wiem.
Maryjka Godo? Ja proszę bardzo.
Masztalski godo ze swoim synem, który ma już na sobie taki ślubny garnitur, się żeni, nie? I godo, pamiętaj synu, godo Masztalski, musisz wymóc na żonie, że jeden wieczór w tydniu będziesz spędzał z kolegami. No i nie marnuj go na kolegów.
<laughs> I to ty godosz, Maryjka. A, a czemu Adam i Ewa, to było pierwsze małżeństwo, nie?
Hmm?
<laughs> W raju żyli szczęśliwie.
Ja wam powiem.
No. <laughs>
<laughs> Bo nie mieli teściowych.
Masztalski, słuchaj, jako jest różnica między czarodziejką a czarownicą?
No, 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 no jakieś czterdzieści lat. Józik, to ty mi powiedz, Józik, ilu kawalerów marzy o dobrej żonie? No.
Tylu, ilu żonatych.
A śniła mi się twoja żona, jeden kolega godo do drugiego. To i co mówiła? Nic nie mówiła. To nie była moja żona.
A, a znacie takie przykazania y, różne, nie? Są, dziesięć jest, nie? I jedno się zaczyna tak: nie pożądaj żony bliźniego swego. No, a dalej?
Ani żadnej rzeczy.
Nie, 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 bo i tak ci nie ugotuję nic dobrego. <laughs>
Ty, a słuchajcie, jaka jest różnica między teletombolą a małżeństwem?
Ja.
W teletomboli masz przynajmniej jakąś szansę.
Dobre, dobre. Ja.
Wiecie, że Masztalski jest artysta malarz.
Ja.
Też. No. I on tak siedzi smętnie przed tymi sztalugami, przed takim niezamalowanym płótnem, nie? I tak wzdycha ciężko i godo do Maryjki. Wiesz, Maryjko, nie mam dziś natchnienia. A Maryjka godo, to może byś skorzystoł z tego i pomalował kuchnia.
Ale, ale wiecie, jak Ecik był za artysty malarza?
No.
Ja. On postanowił namalować Pana Boga.
Mhm, mhm.
Klęczy i maluje. I naraz już ten obraz był prawie gotowy i ten Pan Bóg się odzywał. Ecik, Ecik, ja cię proszę, ty mnie nie maluj na kolana, no dobrze.
I na koniec, jeśli pozwolicie, to ja opowiem dowcip, też taki ze sfer artystycznych. Otóż przy stole w pewnej pracowni artysta, malarz specjalizujący się w akcie kobiecym pije herbatę wraz ze swoją modelką, bo było zimno, to się postanowili napić tej herbatki, nie? Żeby się rozgrzać, nie? No. I raz jak oni tak piją ta herbata, słychać takie pukanie do drzwi, nie? Malarz wyskakuje na równe nogi i pada trzęsącym się głosem. Prędko niech się pani rozbiera, to na pewno moja żona. <laughs> Tuż pyrsk, ludkowie! Pyrsk!
Poszła Karolinka do Gogolina. Poszła Karolinka do Gogolina. A Karliczek za nią, jak za młodą panią, z flaszeczką wina. A Karliczek za nią, jak za młodą panią, z flaszeczką wina.